Siemano, tu Feniks, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Skyrim na modach. W poprzednim odcinku rozpierdzieliliśmy obronę fortu i, w ty i z tego co pamiętacie, mm, y, po, y, po wyjściu z fortu czeka nas niemiła niespodzianka, na którą przydałoby się przygotować. Więc tak, mm, z tego co pamiętam, chyba dobrze pamiętam, mamy takie ubranie jak szklane rękawice wybitnego strzelectwa, więc je sobie za założymy. Można nam dają trochę mniej armora, ale, ale więcej damage'a. Tu mamy warsztat, gdzie możemy je sobie ulepszyć na doskonałe. Na razie się przyda. dwadzieścia trzy. A te co ja mam dają e, wait. Chwila, anuluj. I jeszcze raz. trzynaście, no dziesięć dają, no to, a te dają moje dwadzieścia dziewięć. No to nie duża różnica niby. A sporo większa w obrażeniach od, i odczuwalna z pewnością. Okej. Okay. Łuk przydałby się zenchantować, ale tu wątpię, że znajdę cokolwiek do, do enchantowania, więc na razie, na, ra, na razie, na razie muszą mi starczyć te rękawice lepsze. Chwila, założymy sobie je. Yy, to tak, tu strój i szklane rękawice wybitnego strzelectwa. To mam je założone. Dobra. Tu jeszcze miksturka się przyda jakaś. Nie wiem, celnego strzału. O. A, muszę lecieć otworzyć to, jo? Jo. Dobra, założę sobie to na chwilę. O, jak wrócimy do Skyrim, będzie trzeba się trochę pobawić. Może streama zrobię, żeby ogarnąć te wszystkie rzeczy, czyli posprzedawać, nie wiem, jakieś misje poboczne porobić. Żeby być trochę do przodu z tym Skyrimem, bo jak na razie to aby Falskaar robię. No bo w sumie nie warto mi teraz, nie wiem, zostawiać Falskara i wracać do Skyrim i robić um, misję główną.
Po co ten pośpiech?
Jak zrobię Falskaar, wracam do Skyrim i robię, nie? Dobra, F pięć i ruszamy.
Jeszcze przy okazji wezmę, wyłączę. O, dobra. Da się to przewinąć?
Agnar, what are you doing here?
O Boże.
Oh, of course. Flocking to help the people. Hmm. I don't see Colgrim anywhere. He's about as competent as a chicken fighting a pack of wolves.
This is between you and me, Ingvar. Let my family and friends go.
Oh, that maybe isn't.
Co się patrzycie, cwele?
You asked for help from Thorolf and the Jorganners.
Jego mi się, podoba mi się jego zbroja strasznie. Jak go zabijemy, to Stenvar ją dostanie.
You got them involved, Agnar. If they die in this war, it's all on you.
Jeśli będziemy mogli ją oczywiście podnieść.
Don't listen to him, Agnar.
Does he really still have you two wrapped around his finger? How long are you going to let him pull your strings, hmm? And what about your friend here, the prophetic traveler? They aren't even a Nord, yet they fight for you. Ugh, fools. I tell you what, I'll let your friends and family go if you give me the keys.
No!
Don't do it, Agnar.
You, on the other hand, I will not let go. You've orchestrated all of this. You have caused me far too much trouble.
Don't, Agnar. He won't let us go! He is not a man of his word.
Please, I have no choice. Just know this, Ingvar. You can kill me, but it will only be your undoing. My people will keep fighting in my stead, in my memory. And do you know why? It's because as their leader, I serve them. A king is only as strong as his loyalty towards his people. You lie and trick your people. You are not a king. You are not worthy of the throne to Falskaar. I help my people when they need me, and let them rule themselves when they don't. But above all, I defend them. I fought for them, and they will do the same for me.
There has to be another way.
Oh, trust me, there is no other way. Hmm. Hmm. Thank You, Agnar. I'll be going now. Goodbye. Kill all of them.
Jak coś od razu F pięć, żeby się zapisało, nie?
We had a deal.
This is going to be fun.
No trochę. Dobra. Szybko inwentory. Yy, I tak, celnego strzału. Nie trafiłem. Ten już padł. Szybko, póki mamy zwiększone premie do umiejętności.
You don't stand a chance.
Szybko. Yy, jeszcze jakieś yy, energicznego uzdrowienia. Dobra, setka niech będzie. Dobra, uciekamy, uciekamy. Szybko.
Please don't hurt me.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Szybko miksturki.
You don't stand a chance. You're no match for me!
Pobiegniemy sobie może. O. Dobra, kolejny padł. Dobra, nieźle to idzie teraz. Co jest? Dobra, padł kolejny. Szybko, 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 żeby nie zginąć. Biegniemy sobie tutaj na te schody. O kurna, bo goni mnie. Dużo. Uciekamy tędy. Dobra, oni tu już ładnie się z nimi bawią. Pięknie, tam ci dolatują. Szybko, pięknie jest ten war. O to chodzi. O to chodzi, tak. F pięć dla pewności teraz, że mi jakaś magiczna strzała nie zabiła. No właśnie o tym mówię. Dobra, ten jest z nami. Szybko, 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 szybko. Żeby nie zginąć.
You don't stand a
Wiedziałem, dobra. Nic się nie stało, mamy zapis.
Przydałyby się... Szy- szybko zmienię na lepsze strzały. Ebonowe? Nie mam lepszych. Muszę zaryzykować, bo inaczej i tak mnie to nic nie, nie da. Szybko. E, eliksir jakiś. E, mam jeszcze ten jeden energi-, energicznego, a mam na przykład, nie wiem, niezwykłego uzdrowienia. Dobra, jest. Kurde tam.
Damn it.
Khajiit? A to ciekawe.
Think you've got what it takes?
Pięknie. No to, je, to jest szansa.
I yield.
Nie, nie tym razem, gościu.
Think you've got what it takes?
Nice. Jest kolejny.
Don't stand a chance.
Szybko uciekaj. Dobra, wygraliśmy to chyba.
Over here.
Jest.
That's not so bad. Head back to Amber Creek. We haven't got much time. Ingvar has all five keys and probably knows where the heart is. If he gets to the heart of the gods, it will make him immortal. We are going to gather our... Then end this once and for all. Meet me back in Amber Creek. On the way there, Ulgar, Svegar, Thorlo, and I will make a plan as to how we should go about <coughs> doing this. I'll give you more information once we are back at Amber Creek and have our plan. Remember to hurry. We haven't got any time to waste.
Dobra, musiałem na chwilę mikrofon wyłączyć, bo kaszel mnie wziął. O, to jest dobre. Mm, wytrych złoto. Jak? Stalgradzki kirys.
Hey, you wouldn't happen to have any mead, do you?
Granat bez skazy, orkowa strzała, są pieśni z granatem. Kurde, oni fajne rzeczy mają.
Just...
Ale jest, udało nam się.
They...
Co jest fajne, nie powiem. Złoty pierścień z diamentem. O, ja pierdzielę, ale bogactwo.
As you do.
Nie no, serio, jak ja wrócę do, do tego Skyrim, to ja chyba od razu sobie ulepszam dom na maksa w białej grani.
Dobra. Jeszcze tych dwóch chyba nie przeszukiwałem. No nie przeszukiwałem. O właśnie. Kurde. Jeszcze są srebrny pierścień z szafirem. O Boże. Dobra. Yy, lecimy teraz szybko do tego bursztynowego potoku. Tylko wróć do bursztynowego potoku. Dobra, to my już wracamy. Ze Falskar? Chyba z Falskar. Ale ja tam nie wiem. Dobra, yy, z godzinkę może przewinę. A jest siódma. Siódma po południu, dobra. Znaczy teraz to już ósma. Yy, o dwadzieścia, o, o dwanaście godzin se przesuniemy czas, żeby było rano. No i dobra, wchodzimy do posiadłości. Blablabla. I dobra, gdzie oni są? Yy, tutaj. No, dawaj swój plan.
Do you need something? I am gathering all of my forces, a fair-sized army. We are going to siege Stalgard. It lies on the far side of the Emerald Valley, to the far east.
No, czyli to jest jego zamek pewnie. Tak jak gadałem w poprzednim odcinku.
However, before we go there, we must prepare. In the meantime, we need the route into the valley clear. That's where you and Ulgar come in. Thorlo, Svegard and I will stay here and help prepare everything. You must go meet Ulgar at the base of the hill below the Emerald Valley gates. He will be waiting there with a small group of soldiers to help. Clear the path into the valley, and we can set up our attack camps. Just know that once we set up camp to attack, nobody's leaving until Ingvar is stopped. So make sure you are prepared before you meet Ulgar. Now go! We haven't got much time. If you'll excuse me, I must gather my war crest and say goodbye to my family.
Dobra, lecimy do Ulgara. Yy, może na początku zrobimy sobie tak, bo mi trochę szkoda tych ebonowych strzał. I zmienimy sobie na... Mam tylko trzynaście stalowych strzał. U. To nie za ciekawie, nie za ciekawie. Przesuń się.
Przydałoby się ich trochę dorobić. Gdzie tu jest jakiś kowal? Tu gdzieś chyba był, tak? Tak. Ile w ogóle mam pieniędzy? trzydzieści sześć tysięcy. To już mnie z tego co kojarzę stać na ulepszenie domu w Białej Grani na maksa. Na maksa. Sztabka stali. Nie widać mnie? Nie widać. Dobra. To już mam wytworzone strzał. Znaczy prawie wytworzone. Jeszcze muszę wziąć i drewna opałowego, ale skąd ja tu... Hmm, tu jest tartak, a jest pieniek. Nie ma to jak żeby w tartaku się... A, jest siekiera w razie czego. Ale dobra, mam swoją. To jest dobrze. Chyba trzy drewna opałowego jest na jedną, jedną tą. Chyba? O Boże, zbyt duże obciążenie. Tą sześć zrobi. Jak wytnie te trzy razy, to sprawdzimy sobie, ile na serio potrzeba. Jakby jeszcze brakowało na jedną, to... Albo dwie, dwa drewna opałowe. Nie, zobaczymy. O Boże, teraz będę szedł półtorej godziny. Kuźnia kowala. Stalowa. No, trzy. Czyli mam trzy, to jeszcze... Jeszcze yy, trzy muszę tego drewna opałowego.
If you need anything, just let me or Angar know.
Odsuń się. O Jezu, o. Dobra, przeszedł. Idziesz szybciej. To teraz będę miał osiem. Kurde, zawsze tego jednego brakuje. Brzdęk. Dobra. Chwila, to od razu trochę się pozbędę tego. dziesięć, a mi potrzeba dziewięć, to upuszczę jedno. Jakby to można było tak zbierać. To było bardzo przydatne. Ciąć nie było trzeba.
Szybciej. Dobra, jest. Yy, stalowa. To będę miał dziewięćdziesiąt strzał. A to nieźle. Złoty naszyjnik z rubinem. No stworzę. Dobra. Jak tam z moim obciążeniem? Dobra.
Thank you again for helping me out of that cave. Who knows what would have happened to me otherwise.
Już mogę normalnie biegać. No i przydałoby się teraz ruszyć tam na te... Zobaczyć się z Ulfgarem. Ale dobra, to zrobimy w następnym odcinku. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i zapraszam was do kolejnych. Tak więc siemano, no i na razie. Cześć!